Dzień dobry, drodzy widzowie. Witam was w kolejnym dniu. Dzisiaj dzień taki, że wyjeżdżamy na Walię. Także idę się szykować. Mam parę spraw do załatwienia i widzimy się za chwilę. Ostatnie przygotowania. Jeszcze muszę popakować parę rzeczy. Przesunąć caravan, dlatego że stoi w takim miejscu, że samochodem nie dojadę, jest zablokowany i będziemy się zbierać. Myślę, że o godzinie jest która? Siódma godzina, myślę, że o ósmej, ósmej trzydzieści będę, będziemy wyjeżdżać. Także ja nie przeciągam, życzę miłego oglądania i widzimy się za chwilę. No i jak widzieliście, caravan przesunięty. Idę szybko po samochód, podepnę, żeby nikt się ukradł. No i na razie tyle. Idę jeszcze zerknąć szybko, czy jest wszystko pozamykane, ogarnięte i wyjeżdżamy. No i dotarliśmy na pierwszy postój. Mała przerwa. W sumie to sprawdzę, czy wszystko w karawanie ok. Jedzie się w sumie spoko. Mamy godzinkę, półtorej w sumie godzinki za nami już. Yy, jeszcze chyba niecałą godzinę do celu. Także na razie wszystko jest ok. Pierwsza przerwa. Jak tam, dzieciaki?
No.
Jest ok? Co robimy? Odpoczywamy? Odpoczywamy. Tak jest. Odpoczywamy. Mała przerwa na kanapki ze smalcem. <laughs> Nie ze smalcem, z kiełbasą. Mamy jakiś parking tutaj pod Costą. No, odpoczniemy. I będziemy dalej jechać. Zostało nam w sumie niedużo. Jakieś pięćdziesiąt mil. Także jest na razie spoko. Jedzie się spoko, korków nie ma, wyjechaliśmy wcześniej. Tylko po to, żeby ominąć zator na drogach. No i tyle. Nie ma to jak zabawa na parkingu w głupiego Jasia. <laughs> Idź to.
Zaraz nogę złamiesz.
Tak.
Ja, ja ciebie złapię. Ale ja w klapkach lecę, to się...
Okay, okay, okay.
Da wideo, daj mi zrobić. Tak.
Yay, party!
Chodź do mnie, chodź do mnie.
What?
<laughs> Idź, bo cię kopnę w dupsko. Ju. Dobra, wystarczy tego stania. Pakujemy się i ruszamy dalej. Co jest?
I chopped my finger.
Pogoda spoko, w sumie aż tak nie, nie ma zimno. Myślę, że będzie zimniej. Trochę wieje, ale jak to w Anglii. No niestety, w tym roku wakacje lokalnie, wokół komina, jak to mówią. Wypady w sezonie z dwójką dzieci. Koszta takie, więc odpuszczamy. Pojedziemy poza sezonem. A tu też będzie fajnie, nie?
Mm.
Najważniejsze jest pozytywne <laughs> nastawienie. <laughs> Dostała w nos. Za karę. No i dotarliśmy. Kryśka poszła załatwić tam wszystkie dokumenty. No i oczywiście jak zawsze nie obejdzie się bez problemów. Yy, okazało się, że skancelowali nam booking. Yy, zwrócili pieniądze, ale dlaczego to nie ma pojęcia. Na szczęście jest miejsce i możemy zabukować to tutaj na miejscu jeszcze raz. No bo jak nie, to chyba bym ich tam pozabijał, nie? No, ale mamy szczęście i pecha w sumie. No bo jakby nie było już miejsca, no to wtedy, no co, pakujemy się z powrotem do domu. A ja mam misję taką, żeby wjechać na ten park. Widzę, że jest ciasno, więc znowu będzie jazda po krawędzi, na krawędzi. Ale no co, dzieciaki, damy radę? Damy radę, prawda? Ko. Jesteśmy. Krysia kupiła nam booking. <laughs> Prawie, prawie nie wypał wyszedł, jak zawsze. Ale jesteśmy. Karawan ogarnięty, zaparkowany. Wszystko na szczęście tak jak być powinno. Pogoda taka niewiadoma. Niby będzie padać, niby nie będzie padać, ale to nic, nieważne. Ja pogarniałem wszystko, cały karawan. Popodłączałem wodę, ścieki, prąd. Wypoziomowałem, rozłożyłem zestaw. Teraz należy mi się odpoczynek i, i mamy pierwszy problem. Generalnie nie działa mi spłuczka do toalety, więc będę musiał zobaczyć, czy bezpiecznik nie wysiadł. Ewentualnie czy jakieś tam połączenie jest nie tak.
A jeśli wy mieliście taki problem, zostawcie komentarz. Co było i jakże, jak naprawiliście. Dobra, doszedłem. Okazało się, że bezpiecznik wywaliło. pięcioamperowy. Na szczęście miałem jeden do wymiany. Usterka naprawiona. Superhero. Dlatego kobiety potrzebują mężczyzn. <laughs> Ajderek mi się należy. <laughs> Bo zrobiłem good job. Dobra, Krysia. Krysia schłodzi mi cajderka. Krysia, schłodzisz cajderka?
Tak,
Schłodzi. Piweczko wchodzi. <laughs> Bartuś zadowolony. Na tronie siedzę, odpoczywam. Teraz czuję, że wakacje się zaczęły. E, idziemy na basen o osiemnastej. Jest godzina czternasta dwadzieścia, jeszcze trochę czasu mamy. Zjemy coś, pójdziemy na basen. Na zdrówko, mama. <laughs> Tylko się nie opij. O, proszę zobaczyć, jak tu pięknie. Bar, spa. Lolfa. <laughs> Idzie, idziemy do Lolfy, mama. No i sesja pływacka, saunowa zaliczona. Wszyscy zadowoleni, zmęczeni. Jak było fajnie?
Dobrze.
Dobrze było. O, fajnie było. Dwie godzinki pyknęły. A my z Emilcią maszerujemy pokazać wam, jak się ten kemping nazywa. I zaznaczę wam na mapce, gdzie się znajduje. Jak najbardziej polecam. Ja jestem super zadowolony. Ty zadowolona?
Tak.
Tak jest. Także zapraszamy. <laughs> Polecamy. A miejsce kempingowe nazywa się właśnie tak. Jest to Senar Falls Resort. Tuż właśnie za mną jest recepcja. Są też miejsca dla dzieci. Jest plac zabaw, basen. Oczywiście płatny, dziewięć funtów za dwie godziny za osobę. Na placu zabaw są huśtawki, zjeżdżalnie, piasek, ławeczki. Jak widzicie, tutaj za mną jest zakaz ładowania elektrycznych samochodów. Także jak będziecie, to nie odpierdzielajcie. To nie wiem, co to jest, to nie wiem, co to jest, ale jak to się zna, to będziecie wiedzieli. Na kempingu nie tylko znajdą się miejsca i pola namiotowe na przyczepy, kampery, ale również takie karawany.
Tuż za mną znajdują się toalety, łazienki, prysznice, pralki, zmywarki, wszystko co Wam potrzebne na kampingu, żeby przetrwać. No, także w sumie tyle na dzisiaj. Ja będę kończył tego vloga, bo już chyba i tak jest za długo. Jeszcze raz wielkie dzięki, że byliście razem ze mną.
Nie zapomnij zostawić suba.
Dzięki za lajki i subskrypcje. Idziemy po stówę. Pozdrawiam i widzimy się w następnym vlogu z niedalekich wodospadów. To już następnym razem. Pozdrawiam, do zoba, miłego dnia. Bum.